Witajcie moi drodzy na kolejnej prezentacji. Dzisiaj mamy BMW X5. Wersja bardzo interesująca, bardzo fajne wyposażenie. Na pewno ten samochód jest godny uwagi. Ma kilka mocnych detali, jeśli chodzi o wyposażenie. W tym przypadku chodzi mi o to, że jest to wersja 7-osobowa. Mamy pneumatyczne zawieszenie, o które często pytacie, które często chcecie w BMW X5. Jest również elektryczny hak, także przy tego typu rodzaju pojazdu jest to ważne i tego jakby chcecie i oczekujecie. Dodatkowo auto posiada szereg innych detali i smaczków, o którym wam opowiem. Z przodu mamy oświetlenie adaptacyjne LEDowe, mamy również aktywny tempomat. Samochód jest wyposażony w koła 20-calowe M-Sport. Założyliśmy totalnie nowe opony, tutaj z homologacją BMW Hankook. Jest również nowy układ hamulcowy z przodu, oryginalny BMW, jak również z tyłu. Także auto jest przygotowane do dalszej eksploatacji. Tutaj mamy elektrycznie wysuwany hak. Oczywiście kamera cofania i właśnie trzeci rząd foteli, także jest to wersja siedmioosobowa. Tutaj sobie złożymy dach, przepraszam, hak. Dodatkowo auto jest wyposażone w system kamer 360. Także kolejny fajny detal. Lakier tutaj jest biały, perłowy, nie jest to zwykły lakier, tak zwany biały mineralny, zwykły to jest biel alpejska. No i wnętrze tutaj też jest ciekawie. Mamy fotele komfortowe, piękna brązowa tapicerka, pamięć foteli dla dwóch kierowców, oczywiście oświetlenie ambientowe, elektrycznie regulowana kierownica, kierownica jest również podgrzewana. Mamy tutaj manetki od aktywnego tempomatu po lewej stronie, po prawej tutaj obsługa infotainment, tutaj możemy sterować sobie konsolą centralną z przycisków na kierownicy, również za pomocą tabletu lub środkowego pokrętła iDrive.
Tutaj mamy również tryby jazdy Adaptive. Tutaj mamy przycisk wodzik od pneumatycznego zawieszenia. Możemy sobie opuścić samochód, podnieść. Jeśli chodzi o wersję tutaj adaptacyjną, też przy większych prędkościach po prostu ten samochód się będzie utwardzał. 125 tysięcy kilometrów przebiegu. Tutaj nam miga system monitorowania kierowcy. Kierownica właśnie jest podgrzewana. Deska rozdzielcza jest obszyta skórą. Mamy również head-up display na pokładzie. Pokażę Wam, jak działają kamery 360, tutaj obraz z kamer. Możemy sobie to zmienić w ten sposób guzikiem do przodu. Kamera. Także genialny obraz, bardzo fajne rozwiązanie przy tego typu autach. Auto serwisowane tutaj w BMW Dobrzański. Pełna historia serwisowa. Pierwsza wymiana oleju przy 19 tysiącach, bardzo dobrze, nie przy 30. Także jest tutaj skrócony interwał. System bezpieczeństwa. Oczywiście mamy tutaj martwe pole na pokładzie. Ostrzeżenie przed kolizją czołową z dynamicznym doświetleniem. Ostrzeżenie przed kolizją boczną. Ostrzeżenie o opuszczeniu pasa ruchu i ostrzeżenie o zmianie pasa ruchu. I tutaj jeszcze ostrzeżenie ustąp pierwszeństwa. Działa to na terenie Niemiec. Także jak sami widzicie, bardzo fajna konfiguracja. Mamy tutaj również pakiet komfortu cieplnego. Możemy tutaj sobie kubki podgrzewać lub schładzać. Również podłokietniki i boczki drzwi są podgrzewane. Tutaj mamy dosyć obszerny schowek, dodatkowe złącze USB-C. Tu również mamy złącze. Głębokie kieszenie, tutaj spokojnie jakaś butelka z wodą mineralną znajdzie miejsce. No i tutaj tylny rząd. Kanapa jest regulowana elektrycznie.
Ciężko mi jest jakby to pokazać z ręki, ale o, teraz mniej więcej to pracuje. No i tu mamy trzeci rząd foteli, tutaj jest również nawiew, miejsce na napoje, także mniejsze osoby jak najbardziej sobie tutaj poradzą. Mamy również dodatkowo zamontowane driving recorder, kamera jest z przodu, jak i z tyłu. O, teraz to dobrze widać. Także bardzo ciekawy konfig. Samochód pochodzi z 2019 roku, tutaj pierwsza rejestracja listopad. Auto bezwypadkowe, miało teraz wymienianą przednią szybę z ubezpieczenia. To w historii wcześniej też była szyba wymieniana, czyli mamy dwa razy szybę wymienianą, także nowy użytkownik tutaj dostaje oryginalną szybę BMW i praktycznie w idealnym stanie, nówka sztuka, bez jakichkolwiek odprysków. Dwulitrowa jednostka wysokoprężna, 265 koni mechanicznych, 8-stopniowa skrzynia biegów automatyczna. Podsumowując, jeszcze z takich dodatków auto posiada Night Vision, czyli rozpoznawanie tutaj osób w nocy na monitorze centralnym. 2019 rok, 3-litrowy diesel, pneumatyczne zawieszenie, wersja 7-osobowa z elektrycznym hakiem, z systemem Driving Assistance Professional, nagłośnienie hi-fi, fotele komfortowe, head-up display, można by tak długo wymieniać. Kompletnie nowy układ hamulcowy przód-tył, nowe opony letnie, dodatkowo są drugie koła zimowe do samochodu, także bardzo fajna opcja. Tutaj sprzedajemy samochód na podstawie faktury VAT marża. Oczywiście możliwość wzięcia finansowania, kredyt, leasing i również gotówka. Także serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, cześć.